Witam wszystkich, tu Hikomikos. I teraz szybka akcja. Mam boosterki z serii Diament i Perła i wystawiłem je na aukcji, więc jeśli ktoś chce, to link do aukcji znajdziecie w, opis, w opisie poniżej. Mam ich trochę sporo, więc chcę się ich pozbyć jak najszybciej. Dodatkowo będę codziennie wystawiał różne aukcje z różnymi zestawami kart. W każdej paczce będzie, mm, będą to różne zestawy różnych kart. Każda karta będzie inna. Przykładowy set Black and White. Um, nie wiem, aukcja trzydziestu różnych kart od złotówki. Po prostu za tyle, za ile wylicytujesz, za tyle wygrasz. Dodatkowo gratisy do przesyłek, jak znaczniki kondycji, instrukcje do gry, folijki z boosterków, dodatkowe gratisowe karty i wiele innych. Link do aukcji znajdziecie poniżej. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. To tyle, na razie, cześć.